Witam w kolejnym odcinku Gurgo Recenzji. W tym odcinku z Gurgo recenzujemy coś, co jest bardzo, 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 bardzo dobre i no opłacalne cenowo. Ekspres danie, lasagne. No zabierzmy się zatem za konsumpcję. Nie zjemy tego wszystkiego naraz, więc podzielimy na dwie porcje. Tak, zabierzmy się zatem za przygotowanie. Lasagne tam się przygotowuje w mikrofalówce, na jakieś 15 minut się nastawia, ale można też w piekarniku. Zrobimy w piekarniku, będzie lepsza. Piekarnika, zaraz będzie gotowa. Tak, lazania już gotowa. Zabierzmy się zatem za konsumpcję. Ta lazania smakuje dobrze też z mikrofalówki. Trochę gorzej niż z piekarnika, ale to nie jest pizza, która się psuje w mikrofalówce. Czyli w mikrofalówce można podgrzewać. Tak, więc ta lazania no, jest dość tania, kosztuje 12 zł. Znaczy, no to jest drogo, znaczy duża cena, ale to są dwie porcje aż. I można się najeść no, nią cały dzień. No, na śniadanie, na kolację i potem jeszcze jakieś paruki, więc no. To jest sposób na tanie wyżywienie się. Polecam! Ta lazania to jest pychotka. Niam! Do widzenia!